Przeglądając sobie YouTube'a, żeby znaleźć dla was najlepszą treść, jaką mógłbym sobie wymarzyć, zauważyłem to. Od razu w to weszłem, no i robimy to. Szybko loguję się na Minecrafta, no i jestem. No jak wiecie, przyglądałem sobie tego YouTube'a, no i na myśl właśnie przysunął mi się ten film. No i w dzisiejszym filmie bardzo bym chciał to zmienić, nie to jak XFuzit nagrał, tylko w dzisiejszym filmie będziemy robić najbardziej wkurzającą obudowę łóżka na Bedwars, więc zaczynajmy. Lecimy zaraz po obsydian, no i spróbujemy ich wszystkich porozwalać. Oj tak, oj tak.
2 minuty później.
Ogólnie nie jestem fanem zabudowy, żeby budować tak długo łóżko. Ja wolę po prostu wełną i tyle. Ale jak odcinek, to odcinek. Się bawić, to się bawić. Już mi łóżko zniszczyli! Skipnijmy. Teraz musimy nazbierać sobie jak 20, ile kosztuje jeden? 24 to musimy 48 żelazo, no i teraz polecimy w inną sobie taktykę. Już do nas się buduje. Daj żyć! Dobra, nie obudowywuję to tak. Później to zniszczę kilofem. Co jest? No to skipnijmy. Kolejna ręka. Widzowie, to, że nagrywam to o 23, proszę, docencie to łapką do góry. Się nie wysypiam, proszę, docencie to łapką do góry. Dzięki. Wpadłem na pomysł, żeby sobie łóżko obudować. Ale fajnie. Super. Czekaj, mogę to zrobić tak. A, dobrze, wychodzi, nikt mnie nie podjeżdża. Mam farta po prostu. Czekaj, to trzeba dobrze zrobić. Tyk. Dobra, to w takim razie potrzebuję... Ja pierdzielę, jak się zrobi... Dobra, nieważne. Ja tego muszę wyjaśnić, bo on mnie zrobi później. Byczku, proszę. Byczku, ja wcale nie chcę się z tobą klepać. Proszę. Spokój się, chill bomba. Czekajcie, wyjaśnimy sobie go. Wyjaśnij, ale zniszczę mu most. Dobrze zrobiłem. Zniszczę mu most. Mam bardzo dobrą obudowę łóżka. No jedynie z jednej strony, no ale on będzie się chciał stąd przechodzić tam. Czerwony nie żyje, czerwony nie żyje. Teraz bym sobie poszedł na emsy.
Juhu, prędkość światła!
Nie, to zginąłem rzeczywiście. Ale hola, hola, hola. Sorry, że przerywam ci ten wspaniały materiał, ale ogłaszam, żebyście zadawali pytania na Q&A, ponieważ będzie specjal na 50 subskrypcji, więc teraz ty zjeżdżasz na dół i wymyślasz jakieś pytanie. Więc co? Lecimy do filmu. Q&A, zadawajcie, bo za 5 subskrypcji i mamy to, kiedy ja to nagrywam. Więc wbijajcie! Ja Twitcha też może się wbić.
A, dobra, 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 dobra. Chill bomba, chill bomba, Oskar. Potrzebuję 8. Wow, wow, Boniu, no i spadam z 4. 5 minut później. Ale fireball na mnie szedł. S? R. O nie. Kurde, zrobił mnie. No i patrzcie na to. Oj, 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 oj. Czy to nie jest piękne? No wiem, że niektórzy to mogą jeszcze zniszczyć, ale żeby to zniszczyć, to... Oj, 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 oj. Pokażę wam z góry. I zrobię sobie tu nawet miniaturę. Zobaczcie, jak się robi miniaturę. O nie! Nie, nie, nie! Idź! Idź! Dobra, jestem rip. Nie, nie! No. Jest, zabiłem! Nie, no to już widzowie jest bomba! To nie łóżko, tylko bomba. Ełeha, XD. No, myślałem, że tam jest blok.
Dzięki wielkie za oglądanie, no i co do następnych filmów i...